Cześć, z tej strony Zuza, a to jest moja szuflada i tym razem porozmawiamy o chłopkach, które stały się już pewnego rodzaju ewenementem na polskim rynku książki. Książka autorstwa Joanny Kuciel-Frydryszak no bije rekordy popularności, moi drodzy, wszędzie. W zasadzie z lodówki mam za chwilę może wyskoczyć ta opowieść. I przyznam szczerze, że są ku temu bardzo dobre powody. Ja postanowiłam wreszcie, pomimo tego, że ona już czeka u mnie na półce dosyć długo, chwycić za tę książkę i przekonać się o tym, jak rzeczywiście wyglądał los wiejskiej kobiety sto lat temu. Bo tego możecie się z tej książki między innymi dowiedzieć. Co znalazłam w środku? W środku naprawdę znalazłam niesamowitą ilość zaskoczeń. Głównie związanych z y, latami drugiej Rzeczpospolitej Polskiej, jak Polska wróciła na mapę przed drugą wojną światową, ponieważ w mojej głowie to jest taki, i tak mi się wydaje, że też nam się przedstawia w szkole, że to jest taki złoty okres. Nie bez oczywiście problemów, ale generalnie, że no, w związku z tym, że ta Polska na tą mapę wraca, to jest super, e, że, że jest rozwój, że ludzie chodzą do kina i w ogóle takie rzeczy. E, no, okazuje się, że e, ten rozwój troszeczkę na wieś tam nie dotarł za bardzo. E, było raczej źle albo gorzej. E, no i e, ta książka zabiera nas pomiędzy, e, przedstawia nam różne aspekty życia wiejskiego w tamtych czasach i też odrobinę w tych czasach wczesnych po wojnie. I człowiek, jak sobie zdaje sprawę, że minęło zaledwie sto lat, troszeczkę ponad od tamtego czasu, to się zastanawia, jak to jest możliwe, że my jako kraj zeszliśmy tak daleko, biorąc pod uwagę też to wszystko, co się wydarzyło historycznie w tym czasie, a za wiele tam dobrego się dla nas nie wydarzyło. E, no jest to absolutnie po prostu wgniatające w fotel, e, otwierające oczy, takie sprawia, że doceniamy to, co mamy, e, bo rzeczywiście los tych chłopek, tych kobiet na wsi, e, czy w ogóle rodzin na wsi, no to jest jakaś tragedia. E, tak ujmując w największym skrócie, ale co możemy się tutaj dowiedzieć? Jak wyglądało, e, jak wyglądały codzienne obowiązki, jak wyglądało, e, jak wyglądała kuchnia, jak wyglądały marzenia, to chyba najsmutniejsze moim zdaniem w całej tej książce, o czym się marzyło, o czym, o czym, o czym się śniło, To często były buty albo możliwość pójścia do szkoły. To takie z największych, bo no i ten, jak, jak długo utrzymywał się u nas podział klasowy, to też tego byłam absolutnie nieświadoma, że jednak dostępu do lekarzy czy coś takiego to w ogóle na wsi nie ma. To jest jakby no, no, no nie do pomyślenia w ogóle, że to prędzej, że weterynarz szybciej do krowy przyjedzie niż do kobiety rodzącej lekarz. To też jakby się w głowie trochę nie mieści, że, te, że przez to, że ile dzieci się rodzi w ogóle, jak to wygląda, takie życie rodzinne, że często te rodziny wiejskie opłakują bardziej właśnie tą krowę niż śmierć dziecka. No, niepojęte rzeczy tam się dzieją. Znaczy, z jednej strony one są takie szokujące, a z drugiej strony, no, nie jest to trudno w sobie w sumie wyobrazić, bo gdzieś tam te opowieści, z których my często dzisiaj się troszeczkę podśmiechujemy, że tam się szło, wiecie, siedem kilometrów do szkoły, gdzieś tam przez zaspy i tak dalej. A kiedyś rzeczywiście, no rzeczywiście to było, to była prawda, jeżeli do tej szkoły w ogóle się szło. Jak wyglądała praca w, na służbie, też się dowiemy z tej książki. Jak różnie mógł się po prostu los potoczyć zależnie od tego, ile kto ma ziemi, czy mąż bije, czy nie bije, czy ile mamy dzieci, czy mamy jakby jak się wykarmić. No i ten kryzys, który tam w latach trzydziestych następuje, jeszcze bardziej tą biedę, nędzę absolutnie pogłębia i to, jakie te zaradne są te kobiety i jak one sobie w tym naprawdę obrazie rozpaczy tak naprawdę radzą, jest naprawdę godne podziwu. No i to jest mniej więcej to, czego można się w tej książce dowiedzieć. Jest mnóstwo takich pojedynczych historii, które przedstawiają nam fragment większego obrazu. Ja je bardzo, bardzo lubię. W ogóle też znalazłam dużo historii z, ze swoich rodzinnych okolic, czego w ogóle się nie spodziewałam. Gdzie teoretycznie żyło się lepiej, bo ja pochodzę z Wielkopolski, więc to już zachód kraju, to tam było lepiej, łatwiej troszeczkę. Przy czym to lepiej to żaden luksus, że tak powiem, to też jest praca od rana do wieczora. W ogóle zakres obowiązków jest absolutnie szalony.
To, że dzieci pracują w zasadzie odkąd są w stanie chodzić, jest normą. Niedożywienie, no głód, po prostu stan ciągłego głodu. Nic nieposiadanie po prostu, więc, więc no i to właśnie ta najbardziej przykra po prostu część tej książki, czyli to, że ci ludzie absolutnie nie mieli nadziei na jakieś lepsze jutro. Poza tym, że liczyło się, że nie wiem, że ojciec wyda za bogatego gospodarza, albo że no bo z miłości to tam się nikt nie żenił, że tak powiem, przynajmniej na wsi, większość e, przypadków. Więc no mówię, jest to, jest to bardzo, bardzo ciekawe. E, takie doświadczenie, które mm, bardzo pokory e, daje człowiekowi dużo, e, mam wrażenie. E, no tutaj autorka e, zasługuje, naprawdę zasługuje na to, co, co się dzieje wokół tej książki, jakie, jaką sprzedaż, jaką popularność ta książka odnosi. E, to jest naprawdę bardzo wartościowa lektura, bo tak jak wspominałam przy, e, książ- e, przy książkach e, innych, no bardzo mało się celebruje na przestrzeni tych książek o tle historycznym, nawet powieści historycznych. Co tutaj mamy, no, no, no nie, ale e, czy takich historii w ogóle, to mówimy o tej historii wyższych sfer. E, wyższych sfer, o tej historii, e, no w ogóle się nie celebruje takiego zwykłego życia, a to jest książka, która po prostu w stu procentach mm, może nie celebruje, bo nie ma co celebrować, ale analizuje i pokazuje e, życie wiejskiej kobiety sto lat temu, jakie mogła mieć marzenia, jakie aspiracje, jak wyglądała jej rzeczywistość, jak wyglądały jej obowiązki, jak wyglądała jej relacje międzyrodzinne. To też się drastycznie zmieniło, bo y, teraz w wychowaniu dziecka to się w ogóle jakieś niebotyczne godziny poświęca, a wtedy mm, wychowywało się dzieci po prostu pracując z nimi razem w polu. Koniec. E, no, także też bardzo ciekawe, bardzo ciekawe mm, perspektywy i naprawdę podkreślam, naprawdę jest niesamowite to, że można się pomylić, może jak sobie człowiek pomyśli, że cztery pięć pokoleń wcześniej tak się żyło, a jak teraz my żyjemy na, dziś, na e, dzisiaj, no to się ma wrażenie, że to jest właśnie ta zmiana, to to jest jakaś bajka, że to jest niemożliwe, że w momencie, kiedy nasze tam pra, pra, pra babcie zaczynało od chałupy bez podłogi e, i w jednej izbie mieszkało dziesięć osób, e, a dzisiaj Nikt już nie mieszka ze swoimi rodzicami, nikt nie mieszka z dziadkami, każdy ma dostęp do lekarza, każdy y, ma y, jakieś marzenia, które nie są zazwyczaj jedyno, żeby posiadać jedną parę butów, prawda? Więc no jest to niesamowity skok w ogóle, jaki zrobiliśmy. Ja nie wiem, czy to jest... Nie, nie, nie jestem świadoma, bo... Aha, i jeszcze jedna rzecz, co mnie bardzo uderzyła, co teraz mi się absolutnie przypomniało, ten analfabetyzm tam. No to mi się też w głowie nie mieściło, że w, w czasie drugiej e, Rzeczpospolitej Polskiej trzydzieści czy czterdzieści trzy procent, albo trzydzieści cztery, albo czterdzieści trzy, bo teraz y, nie chcę was skłamać, ludzi to są osoby, które nie potrafią pisać i czytać. No, nie taki obraz Polski miałam w głowie, nie? Przyznam wam szczerze, e, na pewno nie w tamtym okresie. E, no i też bardzo podkreślane są te różnice, nie? Właśnie między tymi e, zamożnymi chłopami, które tam stanowią dziesięć procent czy jedenaście procent, e, a całą resztą, a w ogóle chłopi stanowią siedemdziesiąt procent społeczeństwa, które jest dosyć mocno ignorowane e, przez lwią część czasu e, drugiej Rzeczpospolitej Polskiej, więc jest to no, dosyć smutna historia, e, ale która ma w sobie również kilka takich bardzo krzepiących opowieści osobistych, e, czy takich wydarzeń po prostu rodzinnych, które jakby no napawają, napawają radością również. No i, i ja miałam taką po prostu wniosek, że no całe szczęście, że ja się sto lat temu nie, nie urodziłam, bo jako astmatyczka to przy, po pierwsze tam pewnie nie dożyła dnia, nie dojrzałabym tego, nie dożyłabym tego wieku, w jakim teraz się znajduję. A nawet jeśli, to co to by było za życie, moi drodzy? No. Także warto naprawdę przeczytać, żeby się dowiedzieć, jak prawdziwe, normalne życie, myślę, że większości naszych przodków, jeżeli nie pochodzicie z jakichś czartoryskich czy innych tam szlacheckich rodów, jak to wyglądało, jak daleko zaszliśmy. I ja odczuwam nawet taką, takie zdziwienie, że, że cały czas u nas się cały czas mówi, że jest źle, nie? U nas się cały czas mówi, że, że jest niedobrze i tak dalej. I nie wiem, może dzięki temu, może nie, ale idziemy tak do przodu jako naród, że to się w głowie nie mieści. I tylko żeby teraz to utrzymać. I naprawdę będzie dobrze. Także ja Wam naprawdę polecam, polecam tę książkę. Wydaje mi się, że Jest ona dla każdego. E, mimo tego, że no, opowieść o naszych babkach, czyli raczej teoretycznie bardziej kobieca po, e, książka, e, no nie do końca, nie do końca bym powiedziała. Wydaje mi się, że mężczyźni również są w stanie z tego wiele, e, wiele wyciągnąć, także tu, tutaj nie nazywałabym tego kobiecą książką czy babską książką. Jest to fascynująca po prostu wycinek historii, przedstawiony w bardzo dosadny, bardzo bezpośredni sposób. I to jest, mam wrażenie, że coś, nad czym warto się pochylić. Jeżeli czy interesujecie się historią, czy nie, to są tak nieodległe czasy, to są tak nieodległe dzieje waszej rodziny, że naprawdę warto sobie spojrzeć z perspektywy troszeczkę na ich życie i potem spojrzeć na swoje i powiedzieć sobie, że w sumie to jest super i że nasze problemy to nie są w ogóle problemy. Więc e, zasada e, polska, długowieczna i mam wrażenie, że trzymająca nas wszystkich w kupie, że jakoś to będzie, nadal, <laughs> nadal jest zasadna dzisiaj, wczoraj i te sto lat temu. Ja Wam bardzo, bardzo chłopki polecam. E, no przyznam szczerze, że jeżeli chodzi o literaturę faktu e, polską, jedna z lepszych. Ja nie wiem, czy ona jest jako literatura faktu za, mm, zakwalifikowana, ale powinna być. E, to jest naprawdę niesamowita książka e, i która zawiera niezliczoną ilość osobistych historii naszych przodków. Tak bym to podsumowała. Was bardzo zachęcam. Jestem ciekawa, czy w ogóle jesteście ciekawi, czy, jest, czy interesują Was właśnie, te, czy interesuje Was właśnie to, jak się kiedyś żyło, jak wyglądało takie życie codzienne, takie życie rodzinne. Mnie to naprawdę zawsze najbardziej interesowało w tych wszystkich opowieściach historycznych. Wiadomo, że ważne jest to, kiedy tam konstytucja i kiedy tam wróciliśmy na mapę, to jest jedno z ważniejszych rzeczy, tak? No, ale jednak ważne jest też, czy było lepiej, gorzej, jak się żyło, jak to wyglądało. No jest to naprawdę niesamowita opowieść. Jestem ciekawa, czy podzielacie to moje zdanie, że to jest, no, być może najciekawsza część po prostu historii. E, no i co? Czytajcie Chłopki, bo warto, mimo tego, że to jest gruba książka. Czyta się szybko, jest taki, jest polski, biały papier e, i jest też również dużo fotografii w środku. E, także można też sobie do kontekstu, że tak powiem, zbudować e, w głowie pewien obraz, bo tych fotografii, e, czy tam właśnie fragmentów jakichś e, gazet, książek, ogłoszeń jest naprawdę mnóstwo. W ogóle tytaniczną pracę tutaj autorka popełniła, jeżeli chodzi o ilo- ilość, jakość źródeł, bo od statystyk przez kroniki historyczne po rozmowy ze zwykłymi ludźmi, czyli no od A do Z, tak trzeba. No i co? Zachęcam Was koniecznie, myślę, że warto, naprawdę jedna z lepszych książek polskich, jakie przeczytałam w ostatnich latach.
No i co? Ode mnie to tyle. Jak zwykle, nie mam zakończenia. Narka!